Cześć Wam! Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że w końcu mogę zrobić ten materiał, no bo w końcu po siedmiu latach e, przesiądziemy się z P S cztery Xboxa One na P S pięć i nowego Xboxa, który się przewrotnie nazywa Xbox Series X. Ale to pewnie już słyszeliście. To jest chyba dobry moment, żeby usiąść i pogadać o tym, co obie konsole oferują, ale jednocześnie jest jeszcze za wcześnie, żeby mówić, która konsola jest lepsza. Dlatego, że pewnie jeszcze nie wszystkie funkcje są zapowiedziane i oczywiście sama wydajność czy gry ekskluzywne to jeszcze nie wszystko, a tych w przypadku Xboxa póki co jest mniej niż w przypadku konsoli Sony. Ma to jednak związek z tym, że w lipcu będzie konferencja, na której Microsoft pokaże nowe gry na swoją nadchodzącą konsolę, ale o grach pogadamy sobie innym razem, kiedy będzie już można faktycznie porównać sobie tytuły ekskluzywne z P S pięć i z nowego Xboxa, a tymczasem pogadajmy o tym, co oferuje sprzęt Sony, co oferuje sprzęt Microsoftu i czego możemy się ogólnie spodziewać. Zapraszam. Zacznijmy może od tego, co rzuca się w oczy w pierwszej kolejności. A rzuca się wygląd, szczególnie ten PlayStation pięć. Kończąca się generacja postawiła raczej na minimalizm. P S pięć idzie już natomiast w całości w futurystykę. Połączenie białego, czarnego i niebieskiego na pewno wyróżni to urządzenie w waszym pokoju czy salonie, a szczególnie kiedy będzie włączone, bo niektóre elementy będą się wtedy charakterystycznie świeciły na niebiesko. Widać też, że preferowana pozycja to ta stojąca i choć prawdopodobnie urządzenie będzie mogło również leżeć, to w wersji z napędem jedynie po jednej stronie. Do stania zaś potrzebować będzie wtedy specjalnej podstawki, a przynajmniej tak to wygląda. To dość archaiczne rozwiązanie, bo co jeśli taką podstawkę zgubimy? No i właśnie, P S pięć ma być dostępny w wersji bez napędu, co go wyszczupla i wtedy swoim kształtem nieco przypomina Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Xbox Series X będzie natomiast sprzętem stojącym, co wynika z jego zaprojektowania, ale o tym za moment. Microsoft postawił tu na minimalizm. Mamy do czynienia z czarnym prostopadłościanem o wysokości trzydziestu centymetrów. Gracze śmieją się, że to nowy oczyszczacz powietrza od Xiaomi, a ja osobiście bym powiedział, że takie urządzenie nie tyle wygląda jak oczyszczacz, ani nie wygląda jak typowa zabawka dla nerdów, a wygląda jak domowe centrum rozrywki. I taki sprzęt znacznie lepiej wpasuje się do innych mebli w salonie. Podobnie jak w P S pięć, także i tutaj mamy świecący się element, tuż przy wiatraku na zielono. A wracając do projektu, konsola została zbudowana tak, by umożliwić jak najlepszą cyrkulację powietrza przy niedużej głośności. Jedynym aktywnym elementem jest to górny wiatrak, który zbiera ciepło z poszczególnych segmentów sprzętu.
Przykładowo płyta główna została rozszczepiona na dwie części, a pomiędzy nimi umieszczono radiator. Za odprowadzenie ciepła odpowiada zaś specjalna komora parowa. Brzmi to wszystko jak robione z głową, ale zobaczymy, jak to wypadnie w praktyce. Fakt faktem, Xbox One zachowuje cichą pracę nawet siedem lat od premiery, czego P S cztery powiedzieć niestety nie można. Po pokazie Xbox Series X śmialiśmy się z jego rozmiarów. Microsoft szybko zareagował, porównując jego wymiar do lodówki, ale po ujawnieniu wymiarów widać, że konsola będzie praktycznie tak samo wysoka jak Xbox One X. Po pokazie P S pięć natomiast okazuje się, że konsola Sony będzie jeszcze większa, znacznie wyższa od P S cztery Pro i od Xboxa Series X. To z kolei może sprawić, że urządzenie będzie też znacznie cięższe. Nie ma gry bez dedykowanych kontrolerów, no i cóż, no i podobnie jak w przypadku konsol, tutaj również doczekaliśmy się pewnych usprawnień, nowości, szczególnie tych, których ostatnio zabrakło. No i chyba muszę zaznaczyć, że tutaj Sony się nieco bardziej postarało od Microsoftu, chociaż jednocześnie Microsoft jest zachowawczy do tego, że ich poprzedni kontroler był po prostu dobry. Być może niepotrzebne były tam duże zmiany, ale to oczywiście się okaże po premierze. W P S pięć nazywa się teraz DualSense, a nie DualShock jak wcześniej i widać, że nad nim Sony się naprawdę napracowało. Teraz jest nieco większy. Przy DualShock cztery spora część graczy narzekała na jego rozmiary. Przemodelowano w nim też system wibracji. Sony nazywa to Haptic Feedback, co ma nam dawać znacznie intensywniejsze doznania, na przykład w przypadku otrzymywanych obrażeń. Wibracjom ulegać będą też triggery, czyli podobnie jak to miało miejsce w Xbox One. Ogólnie widać małą inspirację kontrolerem Microsoftu, przy zachowaniu stylistyki D S cztery. Układ przycisków jest taki sam jak poprzednio, w tym samym miejscu widnieje też touchpad. Nowością jest natomiast wbudowany mikrofon. To chyba najważniejsza funkcja dla graczy multi, bo brak zestawów słuchawkowych u wielu graczy konsolowych do dziś jest dużym problemem. Miejmy jednak nadzieję, że poprawiono czas pracy na baterii, bo ten aktualny jest po prostu koszmarny. Microsoft natomiast rozwija dotychczasowe pomysły. Najważniejsze nowości są dwie. Nowy krzyżak D-pad, znany z profesjonalnego kontrolera Elite dwa, i przycisk Share, którego ostatnio zabrakło. Triggery i bumpery zostały nieco wyprofilowane, a na ich powierzchni dodano małe wypustki, co poprawi grip. W obu przypadkach zastosowano złącze U S B typu C. Wiadomo też, że kontroler Xbox Series X zadziała z poprzednią generacją konsol Microsoftu, P C-tem, a także ze smartfonami na Androidzie i iOS. Kupując P C ta sprawa jest jasna. Chcemy mieć przede wszystkim jak największą liczbę klatek na sekundę, jak największą rozdziałkę i tak dalej. No przy konsolach, e, framerate jest zablokowany, tak samo jak, e, rozdziałka, którą producent udostępnia. Mm, a mimo to, jak zawsze przy premierze konsoli, mm, doczekaliśmy się pewnych wojenek na teraflopy, ale o tym za chwilkę. Nowe konsole zaoferują naprawdę ogromny skok wydajnościowy względem podstawowych wersji sprzętów obecnej generacji. Obie konsole działają na dedykowanych C P U i G P U od A M D, Przy czym ten obecny w Xbox Series X ma nieco lepsze taktowanie. Sony z kolei wałkuje jak mantrę prędkość swojego dysku S S D. Nam, graczom, niewiele ta wiedza daje, ale sporo daje deweloperom, co z kolei przełoży się na to, jak projektowane są gry wideo. Xbox Series X natomiast również zaoferował dysk S S D. Obie konsole mają też szesnaście giga pamięci, czytnik Blu-ray, wspierają ray tracing oraz nowe technologie dźwięku trzy D. Najbardziej dziwi wojenka między fanami PlayStation i Xboxa, która się potoczyła o wydajność konsol. Nie owijając bawełnę, spekulowana moc obliczeniowa konsoli Microsoftu jest o półtora teraflopa większa. Czy to zrobi nam, graczom, jakąś różnicę? Zapewne nie. Wszystko zależy tylko i wyłącznie od deweloperów. Jeśli będzie im się prościej tworzyło na P S pięć, to może dochodzić do sytuacji, w których ta sama gra zadziała na sprzęcie Sony lepiej, mimo teoretycznie niższej mocy obliczeniowej. To samo tyczy się super szybkiego dysku S S D w P S pięć. Gry multiplatformowe będą tworzone pod pewien standard, aby zadziałać tak samo dobrze wszędzie. Z jego potężnej prędkości skorzystają przede wszystkim ekskluzywy na P S pięć. Ale to akurat oczywiste. Spójrzmy na God of War, Uncharted cztery czy The Last of Us dwa. Gry te wyglądają przepięknie, mimo że wydajność P S cztery odstaje od współczesnych P C-ów. Ot magia pracy deweloperów. A teraz gry, czyli mięsko, czyli to, na co wszyscy właściwie najbardziej czekamy. I tu nie ma co kryć, że aktualnie trwającej generacji po prostu Sony zmiotło, co nie znaczy, że Microsoft się poddał, bo, e, dużo wskazuje na to, że ta generacja będzie pod tym kątem bardzo gorąca. Sony zaorało Microsoft w tej generacji grami ekskluzywnymi, na tyle, że nie starczy nam palców obu rąk, aby je wszystkie wymienić. Bez wątpienia to podejście będzie kontynuowane przy okazji P S pięć, co widać po niedawnych zapowiedziach. Będzie Horizon dwa, będzie nowy Ratchet and Clank, będzie Gran Turismo siedem. Z tym ostatnim jednak bym uważał, bo takie Gran Turismo pięć czy Sport wydano wiele lat po wcześniejszych zapowiedzi. Microsoft ekskluzywami na Xbox One niestety zaspał, ale już jakiś czas temu poszedł na zakupy i przejął utalentowane studia deweloperskie lub nawiązał z nimi głębszą współpracę. Mowa między innymi o Obsidian, czyli twórcach Fallouta New Vegas czy The Outer Worlds, ale też Ninja Theory, znanych chociażby z Hellblade. Na pewno zagramy wreszcie w nową Forzę Motorsport, Forzę Horizon czy Halo Infinite. Na prezentację gier musimy jednak poczekać do lipca. Konsole kupujemy do gier, zwłaszcza nowych gier, rzecz jasna. Ale co jeśli na początku tych gier za wiele nie ma? No i tutaj trzeba przyznać, że pod tym kątem Microsoft zawczasu pomyślał. Microsoft już w obecnej generacji podkreślił, jak ważne są dodatkowe usługi w rozwoju Xboxa i to będzie kontynuowane w kolejnej generacji. I nie ma co się oszukiwać, pod tym kątem jak na razie Microsoft dewastuje swojego konkurenta. Nowa konsola ma być standardowo kompatybilna z grami z Xboxa One, co na start daje Wam możliwość ogrania tysięcy różnych pozycji. Do tego mamy usługę Smart Delivery. Jeśli jakaś gra z Xbox One doczeka się ulepszonego portu na nową konsolę, Nie będziemy musieli nic dopłacać, bo otrzymamy ulepszoną wersję. To zadziała jednak przy wybranych grach i wiemy, że tyczy się to Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem czy Assassin's Creed Valhalla. I zostaje oczywiście jeszcze abonament Xbox Game Pass. Biorąc pod uwagę, że przy obecnej polityce Microsoftu wszystkie gry od Xbox Game Studios trafiają premierowo do Game Passa, to kupując nową konsolę i opłacając jeden tylko abonament, na start dostajemy dostęp do ponad stu gier, które zagramy już wtedy, kiedy tych nowych gier wciąż za wiele nie będzie. Zatem, jeśli pilnie chcecie kupić nową konsolę w dniu premiery, Microsoft ma więcej do zaoferowania. A jak to wygląda przy P S pięć? Cóż, jakaś tam kompatybilność wsteczna ma być, ale z tego co wiadomo, ma ona dotyczyć jedynie selektywnie wybranych tytułów na początek i chodzi zapewne o najczęściej ogrywane gry plus ekskluzywy. Nie wiemy przy tym, jakie gry zadziałają, ale biorąc pod uwagę, że Rockstar na głównej konferencji Sony zapowiada G T A pięć na nowe PlayStation, czyli grę jeszcze z P S trzy, to chyba nie wróży najlepiej. Krótko mówiąc, póki co wygląda na to, że kompatybilność zadziała tak jak na Xbox One, w przypadku jedynie wybranych tytułów, regularnie dodawanych do bazy obsługiwanych. No i nie trzeba wspominać, że Sony zdecydowanie powinno pomyśleć o swojej własnej usłudze abonamentowej na wzór Game Passa. Owszem, ma streamerskie PlayStation Now, ale to nie to samo. No i na koniec pozostaje jeszcze cena, no ale cena póki co jest jedynie kwestią przecieków, a przecieki jak to przecieki, jedne są bardziej prawdziwe, drugie są mniej prawdziwe. No i właśnie jedne przecieki mówią o kwocie rzędu siedmiuset dolarów, a drugie przecieki mówią o kwocie rzędu pięciuset dolarów. Także nie wiemy, czy przyjdzie nam zapłacić bliżej trzech tysięcy złotych, czy dwóch tysięcy złotych, a może dwóch i pół tysiąca złotych. Mówimy oczywiście o podstawowej wersji z dyskiem terabajtowym. Dla porównania przy P S cztery spekulowało się o czterysta euro i ta cena ostatecznie została zachowana, co wtedy dało jakieś tysiąc osiemset złotych. Podwyżka o sto euro jest jednak nieunikniona, patrząc na to, że w zasadzie cała elektronika poszła w górę, od smartfonów po telewizory. Musimy więc czekać na oficjalne informacje, ale jeśli miałbym strzelać, to w bazowej wersji za P S pięć Xbox Series X zapłacimy około dwa i pół tysiąca złotych. A premiera? Cóż, raczej końcówka tego roku w obu przypadkach, z tego względu, że, e, okres świąteczny jest tym najbardziej gorącym, jeśli chodzi o sprzedaż szeroko pojętych konsol do gier i innych urządzeń. Także możecie już powoli odkładać pieniądze, ale na co radzę Wam jeszcze poczekać, bo w tym temacie może się jeszcze sporo zmienić. A tymczasem dzięki za oglądanie. Możecie nam napisać w komentarzach, którą konsolę na ten moment, e, byście wybrali. Kto wie, może kiedyś do tych komentarzy wrócicie i powiecie, że jednak zmieniliście zdanie. Także trzymajcie się, dzięki jeszcze raz i hej!